Resident Evil six.
Cześć, ja jestem Benito, to jest kolejny odcinek serii Resident Evil sześć, na który was serdecznie zapraszam. To w takim bardziej stylu przyspieszonym, jak sami widzicie. O kurde. Bo cały czas jestem atakowany. Cały czas jest... O kurde. Nie dość od przodu, to od tyłu. Spieprzaj. Dobra. Dobra, ej, spierdzielamy stąd. Chodź. Chodź, Pierce. Coś tu leżało? Czy mi się wydaje? Nie. Dobra, ja stąd spierdzielam. Nie mam amunicji. Nie mam życia. Jest bardzo, bardzo źle. Jest bardzo, bardzo źle. Ej, no naprawdę, no sami widzieli, sami widzicie, co się wyprawia. Okej? Musiałem. Naprawdę musiałem.
Can you feel it spreading through your body yet? I'm just
Giving you exactly what you gave me.
Simmons. At first, you'll be afraid. But don't worry. You're just becoming the monster you always were.
You and everyone else on the planet.
You and your family may have shaped the world into what it
It is today, but starting tomorrow, it's all going to change.
Okej.
I'm on it.
Oni idą za mną, mogą iść. Jak to się mówi, it doesn't matter, byleby mieć amunicję. Holy shit. Jeden flashbang, zero amunicji. Oj, nie podoba mi się. I don't like it. Dobrze, że uciekłem, bo to zabawić się można zawsze, ale bez amunicji gówno zrobimy. Kule padają jak muchy, jak to ktoś kiedyś powiedział w jednym filmie.
It's Ada!
I the Wong. Fuck.
Ada, stop!
No, gonimy ją. No nie, zaczyna się. Dobra. Byle po dziesięciu mi ich nie wyskakiwało. Dobra, więcej amunicji. Okej. Ale nie podoba mi się to. Ja nadal nie mam amunicji. Fuck. O nie. A, nie tak, nie tak. Miało być tak. O fuck. Co to za pieprzone robaki? Co to za robaki? Wiecie co? Ja stąd spierdalam. Oła, zostawcie mnie w pizdu. Tutaj. A tu znajdę coś ciekawego. To jest ten kretyn. Dobra. Może być. Dobra, chodź tu. Ej, kurwa mać. Co to za pieprzone robaki? Dobra, spadamy stąd. Cholera. Dobra, chodź tu, Pierce. Bez amunicji to ja tu nic nie zrobię. Uff. Tam leży już chyba, widziałem. Coś. Nice. Ups, wybuchnie. Aj, wiedziałem, że wybuchnie. Nie zdążyłem. Dobra, nadrabiamy amunicję do tego. Do Grenade Launchera. To sobie użyjmy. Ja nie mam miejsca, dlaczego? A mam nowe pociski. Kwasowe, wybuchowe. Okej. Dobra, robimy reload. Tu reload zrobiony. Tu reload zrobiony, dobra. Holy shit. <laughs> O nie. Dobra. Please die. On mi rzucił. Ho, ho, ho. Very nice. No i pięknie. I tak możemy się bawić. Punkt umiejętności tylko niedobrze. My mamy iść tam. Tu będą skrzynie jakieś zapewne. Czy nie?
Amunicja do strzelby, why not? Może być. It's worth. It's worth. Hmm. A, to mogę przez blat przeskoczyć. Nie, nie, not necessary. Chodź tu, Pierce, come on. Jaka akcja się tu wyprawia, matko. Jest tak kuźwa niebezpiecznie. Ada Wong.
Upstairs, move!
W porządku. Dobra, spierdzielać mi stąd. Giniesz czy nie? Giniesz czy nie? Dobra. O nie. I don't like it. A ten co taki upośledzony? Okej. Co masz dla mnie? Łe, mogłem iść dalej. Amunicja do strzelby, nice. Aha. Ejda, ile możesz uciekać? Green herb, o kurde. Dobra. O fuck, ich jest za dużo. Kurwa. On wybuchnie. Uff. Green herb. Give me green herb. O. Hmm. Zawsze mogę zrobić tak. O. O, właśnie. Teraz jest gicio. Miód malina. Dwa razy muszę użyć. Co najmniej. No dobra, lecimy. Let's go, let's go. Za Adą Wong. Coś tu jest. No. Nie ma nic. Widzę cię.
I see you, my friend. Nice. I o to chodzi, ej. Aha, to zniszczyć, spoko. Dobra, tu będzie dużo rzeczy. No, musi być. Granat, amo, amo. Punkt umiejętności, nice. Szykuje się rozruba w takim razie. Troszkę amo weszło, ale dalej to nie jest bez rewelacji. No cóż. Będzie trzeba... Będzie trzeba się... Będzie trzeba co? Trzeba się cieszyć z tego, co się ma, tak? Na tej zasadzie. Oh fuck. What the fuck is that? No. Okej. Not so bad. Grenade i amunicja. Spoko. A ta tylko ucieka i ucieka. Chodź tu, Ada. W końcu cię dorwę. <laughs> Niesamowite. No dobra. Where... O nie. Shit. Spierdzielam stąd. O nie. Fuck. Dobra, spadam stąd. Ej, naprawdę mnie ciekawi, czy jak będziemy grać Adą, to też będziemy mieli tyle zabawek? Ho, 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 ho. Oj, fajnie by było. <laughs> Zdecydowanie. Dobra, chodź tu, Pierce, nie ma sensu tamtego zabijać. Ale kurde mnie odepchnął, ty. Odsuń się. Ale mi zajebał. O fuck. Oj, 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 nie miałem szans. Mhm. Ale z pełnym życiem będę, nie? Tyle dobrego. Okej. Pięknie mu skręcił kark.
No. Dobra. To ty też nie żyjesz. Gdzieś ty polazła, tam żeś polazła. Hmm. Tylko tu coś leżało, tu mam do zniszczenia. To, tu są punkty umiejętności. Amunicja, okej. Czyli tam. O kurde. No nie, no więcej was matka nie miała? No fucking way. No. O nie. Chyba sobie jaja robisz. Tak, zajebiście. O kurde, o kurde. Chyba se jaja robisz. Fuck, ja stąd spadam. O nie. Dobra, panowie, trzymajcie to. Dobra. Ten nie żyje. Ten nie żyje. Ten mi zaszedł od tyłu sukinsyn. Dobra, nice. No, giniesz? Chyba zginąłeś. O kurde, ten robak to mnie wkurwia już. To już nie żyje. Okej. I o to chodzi. Uff. Kolejny granat przyda się na pewno. Pistolet. Kolejny granat i to błyskowy wraca. Nice. Dobra, trochę amunicji wróciło. Uff, tyle dobrego. Dobra, idziemy do góry. Co jeszcze mnie czeka? <laughs> To jest niesamowite. Ktoś rozpierdol. O. Hello, my friend. Not good. Jak mi przyjdzie zaraz roślinka, to nie będzie fajne. To nie będzie fajne. Amunicja do pistolu i to dużo. Granat ręczny. Czy flashbang? Dobra, daj mi granat. Mówiłem. Idź panie w chuj.
Zmarnowałem tylko dwa granaty. Fuck. Oj, no szkoda. <laughs> A nie zauważyłem tej rośliny.
Ada!
Still haven't had enough, huh? Even after losing all your men? Again. With your track record, I gotta say, I'd hate to be a member of your team, Chris.
Don't listen to her, Captain.
But where are my manners? I mean, really, I should be thanking your men for being such good test subjects.
Ever since Edonia, all I've wanted is to see you dead. But this isn't about vengeance. It's about justice. It's over, Ada.
You're right, it is. The aircraft carrier is preparing for launch.
Launch?
And the dead will flood the streets. Deja vu, boys. Raccoon revisited. But this time, it won't just be one city. It'll be the whole world. You got me. Well played. But no one can stop it now.
Damn it! What the hell just happened? This looks like a different strain. There are two missing.
Just take what's left. We'll bring it back to H Q for analysis. This is Alpha Leader. I need a report on the missing vessels ASAP.
The city has been compromised, and we've lost contact with all local assets. We need more time.
We don't have it! The terrorist assault was just a diversion. The real attack will spread the virus globally.
Now what?
Let's check the rear hangar. There've got to be some planes back there.
Yes, sir.
Oho.
Alpha Team, this is H Q. We've confirmed that Wong was telling the truth. There's a fully armed aircraft carrier in open water not far from your location. Satellite imaging indicates they're getting ready to fire missiles on the mainland. It's imperative that you stop them from launching even a single one.
Copy that, H Q.
The bay's just up ahead.
A to ciekawe.
Hurry.
Yes, sir!
Ada Wong faktycznie nie żyje? To też dziwne, nie?
This is making me seasick. You think this tub's gonna last much longer?
I don't want to hang around to find out. Come on.
Okej, udaj się do hangaru. Te trupy mi się nie podobają, szczerze powiedziawszy. Ej! Gdzie ja polazłem? Co jest?
Damn it. We need three separate passcodes to get this open.
Oh, fantastic. Well, let's go see if we can hunt him down.
Dobra, tu jest jeden.
He's dead, which means someone else is here. Anyway, we got the first code.
Okej. To kuźwa, co to jest? Obcy kontra Predator? Obcy? Nie, nie wiem, czemu powiedziałem kontra Predator. Obcy? Fuck. Ile kul na to trzeba zużyć? Ej, to żyje dalej. Nie podoba mi się to. Ej, fuck. Że to gówno twarde jest. Ej, o, bo, aha, bo celowałem i dlatego. Nie. Nie mogę tego skopać w ogóle, what the fuck. Okej. Aha, od tyłu jeszcze. Ciekawe. Ej, no obcy, dosłownie obcy. Spoko. I don't like it. Dobra. Tym jeszcze rzucił. Ten nie żyje, ten nie żyje, tak? Mam taką nadzieję. O fuck. Co tu się wyprawia, moi drodzy? Kurde. Myślę, że tym oto akcentem sobie zakończymy ten odcinek. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że bawicie się równie dobrze jak ja. Jeśli tak, pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górze, żeby subskrybować kanał. Ja wam serdecznie dziękuję, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia.